Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Filmie, w którym w oczekiwaniu na kolejne historie, historię Anglii, historię Francji, a także inne gry takie jak Hearts of Iron cztery, Europa Universalis cztery i Bóg wie co jeszcze, zaczniemy sobie grać na Megamodzie i odtwarzać wielkie imperia, które ta wersja moda dopuszcza do utworzenia. Zagramy sobie na początku jako Francja, no bo oczywiście czym mógłbym zagrać ja, oczywiście. Spróbujemy odtworzyć, nie wiem, coś z tego. Myślę, że trzy imperia, to może być ciekawe. I tak naprawdę rozszerzymy to trochę. Widać, że tutaj chodzi głównie o to, żeby zjednoczyć imperium Wielkiej Brytanii, Francji, Hiszpanii i to jest, jak się ten obszar nazywał? Kurczę, nie pamiętam, ale chodzi po prostu o północną Afrykę, tutaj zachodnią część. Gramy na scenariuszu w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. No, autor tego scenariusza zakłada chyba, że państwa się rozpadną. Graliśmy już kiedyś na tym. Jak widać, tutaj Niemcy się rozpadły na Bawarię, e, Mannheim, Raj, e, to jest nad, e, Rheinland, to jest co? Nadrenia? Nie, to jest jakoś inaczej się to nazywało. Saksonię. W ogóle te nazwy są dość dziwne, ale nie będziemy się tym przejmowali. Czekajcie, to się... Nie, dobrze jednak są te nazwy. Myślałem, że to jest jakoś inaczej napisane, ale spoko. Gramy Francją, ponieważ jak wiecie doskonale Francję lubię. Nie podoba mi się jednak to, jaki tu jest ustrój, a ja już chyba widzę, że jest tu dokładnie socjaldemokracja. Musimy się jej jak najszybciej pozbyć, a więc change govern- government type i pokaż pan to. Co powinniśmy wybrać? Tu mi ktoś z was mówił, że jest jakiś taki super ustrój, który wpływa bardzo na rozwój kraju. Czy to jest ten? Nie, nie wiem co to jest za ustrój. Jakiś powinienem sobie wybrać. Dobra, ja pójdę w repu... A nie, nie pójdę w nic, bo nie mam hajsu. Myślałem, że pójdę w Republikę Parlamentarną. Spoko, na początku idźmy w jakieś, nie wiem, badania, economy grow i tak dalej. To będzie raczej dość ciekawe, dość ciężkie, bo nie gramy już na tym modzie, który, e, wiecie, zwiększa jakość armii, więc powinno być trudniej. Tutaj liczy się jakość i umiejętność prowadzenia wojen. Dobra, zmienimy się w parlamentarną republikę, ponieważ ja ten ustrój bardzo lubię. O Jezu, jaki brzydki kolor, ty. Weź to pozmieniaj. E, czy my w ogóle... Uuu, będziemy zarabiać chyba więcej. Powiedz, że tak. Tylko tu się dało włączyć automatyczną... Nie, to, tak, to jest wersja, w której nie ma automatycznej asymilacji. Spoko, to nie jest taki duży problem, sam sobie poasymiluję tę ziemię. Zwiększmy wydania na towary i inwestycje i badania. Zarabiamy tak po sto tysięcy, to będzie myślę, że odpowiednia ilość hajsu. I zmieńmy koniecznie ten kolor, bo mnie tak to po prostu razi w oczy. O Jezu, za bardzo taki jaskrawy. O Jezu. Dobra, taki granatowy. Ja mam też ustawione dość silne kolorki, chyba trochę za bardzo, nie? Co ja najwyżej zmienię w kolejnym filmie. Dobrze, e, Francja jak widać jest podzielona. W ogóle mogę wam... Czytałem ostatnio trochę o... Czytałem ostatnio trochę o ustroju politycznym Francji i wy sobie nawet nie zdajecie sprawy z tego, jakie to jest ciekawe państwo. Wiecie w ogóle, że to jest jedno z najbardziej scentralizowanych państw Unii Europejskiej?
Francja jest podzielona na, na departamenty i tam, zobaczcie, w Polsce jest dość silna władza samorządowa, prawda? No bo co, co chwilę na pewno w waszych miejscowościach wiszą te plakaty przed wyborami samorządowymi, e, dużo zależy od wójtów, burmistrzów, prezydentów miast e, czy wsi. A we Francji tak nie ma. We Francji jest bardzo silnie scentralizowany kraj i najwięcej zależy od władzy w Paryżu. Teraz właśnie we Francji są wybory parlamentarne i tam na przykład nie jest tak, że wiecie, prezydent głównie nic nie może, tak jak na przykład w Polsce, bo prezydent Andrzej Duda może niewiele, prawda? Najwięcej może premier Donald Tusk. We Francji tak nie jest. We Francji funkcję de facto premiera pełni prezydent i to on przewodniczy pracom rządu, więc jest to bardzo ciekawy kraj i nawet na Wikipedii możecie trochę o nim poczytać. Dlatego też mnie to dziwi, że skoro Francja jest tak scentralizowana, to że się rozpadła i musimy ją teraz jak najszybciej scentralizować, chociaż rzeczywiście e, mieszkańcy Normandii, mieszkańcy Bretanii i mieszkańcy Oksytanii od zawsze troszeczkę odstają od tych głównych Francuzów. No i oczywiście tutaj Alzacja i Lotaryngia, ponieważ o to walczą zawsze z Niemcami, no i mieszkańcy Sabaudii, a także Lazurowego Wybrzeża. Dobrze, nie gadajmy tyle, weźmy się za powolne centralizowanie kraju i myślę, że zaczniemy od Normandii. W ogóle przydałby się, dajcie znać, czy chcecie taki film o lądowaniu aliantów w Normandii, ponieważ szóstego, szóstego czerwca, nie pamiętam dokładnie jaka jest data, ale była osiemdziesiąta rocznica, nawet nasz prezydent Polski był na tej rocznicy, więc y, może przydałby się o tym film, o jakichś ciekawostkach i tak dalej. Jestem w stanie to zrobić oczywiście. A ile my mamy w ogóle armii? Pokaż pan to. Jest to napisane? Mm, sześćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, bardzo spoko. Atakujemy zatem e, Normandię. Teraz tak, Declare War, nie mamy żadnego oczekiwania, to jest super w tej wersji Megamoda, tylko muszę trochę poprawić te prowincje, nie ogarnąłem tego na dzisiaj, ogarnę to na następny film. Swoją drogą ciekawe, kto wygra Euro, może Francja wygra, jak, jakie jest wasze zdanie? Ja myślę, że wygra Hiszpania. Szkoda mi bardzo Szwajcarów i Turków, że odpadli, bo to były rzeczywiście fajne drużyny. No wiecie, ja to zawsze kibicuję takim mało, bym powiedział, mało znanym drużynom, bo to jest po prostu ciekawsze, jak one, wiecie, sta- yy, mają szansę wygrać. No bo Francja, Hiszpania to jest ciągle to samo. O, i tutaj działa kapitulacja, pięknie. Normandia wraca do Francji. Co ciekawe w ogóle, obecni władcy Anglii, nie pamiętam, czy wywodzą się dokładnie, ale no monarchia w Anglii w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku pochodziła właśnie z Normandii, ponieważ y, Wilhelm Zdobywca był z pochodzenia, znaczy w Normandii po prostu byli wikingowie i on dokonał z Normandii inwazji na Anglię. I w ten, zresztą o tym, to, o tym wam opowiem w historii Anglii, bo to było tam, wiecie, inwazja na Anglię, bitwa pod Hastings i tak dalej. Dobrze, skoro mamy już armię gotową, to ja bym jeszcze scentralizował całą Brytanię. Nie będziemy tutaj zwlekać, podbijajmy ile wlezie. Ta wersja Megamoda z U W Engine'em jest fajna, ale jednak brak, brak tej kapitulacji potrafi przysporzyć ból głowy. Poza tym jest troszeczkę w mojej opinii za prosta pod względem bitewnym, bo jak sobie rozwiniecie tam armię, to doskonale o tym wiecie, Że ja trzydziestotysięczną armią byłbym w stanie rozwalić dwustutysięczną armię, więc jest to takie, mm, takie naciągane trochę, nie? Zobaczymy w ogóle, czy te państwa... O, wywaliło mnie do Kanady, super. Czy te państwa będą się jakkolwiek jednoczyć? Fajnie by w sumie było, bo nie ukrywam, że byłoby mi e, dużo ciężej. Nawet ta automatyczna asymilacja mi tak bardzo, znaczy ta nieautomatyczna asymilacja mi tak bardzo nie przeszkadza. Możemy w ogóle, jeśli chcecie, zrobić World Conquest na, te, na tej wersji moda. Tylko dajcie mi znać, jakim państwem byście chcieli, żebym to zrobił. Tutaj widzę, że Rosja znowu poszła w federację z kimś. Z tą częścią Ukrainy zapewne. Może Polską World Conquest na Megamodzie, bo patrzcie, tu jest coś takiego jak All Union State. Czy ja to widzę tu? Chyba tego nie widzę, ale jest na pewno United Nations, zobaczcie, czyli O N Z. Wyobraźcie sobie O N Z na Megamodzie? Jakaś masakra, to byś trzy, cztery filmy bym to robił minimum. Aż mi laguje jak ten, jak, jak się tworzy ta mapa. O, patrzcie, awansowaliśmy przy aneksji tych państw od razu do top dziesięć, więc się bardzo cieszę. W ogóle mamy ultimatum. Tak, tu jest ultimatum i to jest tak naprawdę najważniejsze. Tego mi bardzo brakowało. Bo to ultimatum się naprawdę czasem przydaje. Dobra, zajmijmy sobie też tą mniejszą wysepkę Jersey. Nie pozwólmy na to, żeby jakkolwiek to zostało zajęte przez kogokolwiek, czyli przez, głównie przez Anglików. Swoją drogą w Anglii też ciekawa rzecz jest. O tym opowiem w ostatnim filmie z historii Anglii, bo tak, historia Anglii i historia Francji będą podzielone, ale w Anglii zmieniła się władza. Zmieniła się władza, po czternastu latach utraciła władzę kons- partia konserwatywna, więc na pewno się to odbije na historii Anglii. Uuu, ktoś mi wojnę wypowiedział, ktoś mi wojnę wypowiedział, Szwajcaria, proszę bardzo. Po co ci to było? Chyba nie wygrasz, ja mam bardzo dużo oszczędności. Jeszcze Rumunia i Norwegia. Proszę was o zaprzestanie działań wojennych. S'il vous plaît. Natomiast wypowiem wojnę Alzacji i Lotaryngii tak, żeby wiecie, nie było nudno, żeby były dwie wojny naraz. I postaramy się ich pojechać. Dobra, Alzacja i Lotaryngia pięknie upadła, tak naprawdę na, hi-, że tak powiem, na hita zeszli. Swoją drogą, chciałem was jeszcze teraz, tak mi przyszło do głowy a propos tego hita, że chciałem was serdecznie zaprosić na serwer Discord, ponieważ zakończyliśmy właśnie pierwszą edycję serwera Minecraft i będziemy przygotowywać się powoli do drugiej, więc jeśli chcielibyście zagrać, no to zapraszam na Discorda, ponieważ osoby, które nie są na Discordzie, nie dostaną do niego dostępu, gdyż musimy mieć nad wami jakąś kontrolę, prawda? No i też wybory prezydenckie są w piątek, więc kolejna okazja, żeby wygrać hajs. No więc serdecznie zapraszam. Kto nie zagłosuje w wyborach prezydenckich, ten ban. Szwajcaria elegancko upada. Najgorsze na tym modzie jest to, jak stoisz w połowie kraju, państwo nie skapituluje, a tobie się armia wypłucze. Mi co prawda się nie wypłukała, ale wiecie jak to jest. Dobra, elegancko. Pięknie Szwajcaria upada i wiecie co? Ja nie będę, zgodnie z waszą sugestią, nie będę wszystkiego anektował. Szwajcarię zrobię sobie z niej wasala. Poproszę War Repsy. Tylko, żeby to było widać, że to jest mój wasal, żebym się nie pogubił, zmienię jej kolor. Wasale będą mieli taki ciemniejszy. Proszę bardzo, elegancko. I tutaj dobrze, nie ma też buga, bo na wersji z W Engine'em jest taki bug, że tracicie tak jakby armię na... Aha, tu chyba też jest taki. Nie, dobra, milion, milion jednostek miałem i milion jednostek mam. Ale na U W Engine jest tak, że jak, nie, jak armia stoi tak na przykład na, na terytorium waszego wasala, to wy ją tracicie. A mnie wojnę wypowiada co? Coś z Belgii, prawda? I Polska. Polsko, Quo vadis, Quo vadis. Quo vadis to, mówię dla młodszych, to jest po łacinie dokąd zmierzasz. To jest cytat z mm, z książki Henryka Sienkiewicza Quo Vadis Domine, czyli Dokąd idziesz, panie. To jest wypowiedziane słowa, to jest chyba wypowiedziane przez Jezusa do Piotra albo na odwrót, nie pamiętam. Wiecie, jak Quo Vadis czytałem? Ja nie czytałem Quo Vadis, bo to było w ósmej klasie, ja wtedy byłem na konkursie historycznym, więc no były priorytety, no chyba rozumiecie. Zresztą ja bardzo ubolewam nad tym, że ja czytam za mało książek. Ja bym czytał dużo, właśnie teraz sobie zamawiam książki historyczne po to właśnie, żeby wam robić lepsze filmy, ale mam nadzieję, że teraz po maturze, jak mam wa-, właśnie wyniki matur są jutro. Jak wy to oglądacie, to będę wiedział, jakie są wyniki matur albo pojutrze, bo u mnie to jest jakoś tak dziwnie, że jutro teoretycznie mam jechać odebrać wyniki, a komisja egzaminacyjna wydaje je dopiero we wtorek. Dziwne to. Jak nie zdałem, to usuwam kanał. Nie no, żartuję, ale będzie mi, będzie mi smutno. Dobrze, ta Bretania upadła tak naprawdę dzięki Bogu, bo już mi się zaczęli przebijać do Paryża. Na szczęście ja ich wyprzedziłem. Strasznie zmniejszyłem w ogóle agresywność A I, bo ja doskonale wiem, ile tu się wojen wypowiada, a i tak tych wojen jest mnóstwo. Tak się zastanawiam w ogóle, czy ktoś toczy wojnę oprócz mnie. No i widzę, że chyba tak. Tu w ogóle Chiny siedemdziesiąt jeden milionów ekonomii, masakra jakaś, pierwsza na świecie są. A mi ile przybywa populacji, że tak powiem? trzydzieści dwa tysiące, niedużo. Jestem republiką parlamentarną, to trochę jak mój serwer Discord, też tam jest republika parlamentarna, jest parlament, jest rząd, jest prezydent, wybierany w wyborach powszechnych. No ale to kto będzie chciał, to sobie dołączy i się dowie, jak to pięknie wygląda. Tak naprawdę nie mogę się doczekać, aż uruchomimy już nową ekonomię, bo z tą nową ekonomią rzeczywiście będziecie się mogli poczuć, no jak w prawdziwym państwie. P K B, bezrobocie, inflacja, tylko że to trochę jeszcze potrwa, bo to bardzo duży projekt. Ech, ale na pewno się uda. Nie ma co zwle-, nie ma co się denerwować. Okej, wypowiadam wojnę teraz Sabaudii, tak żeby powoli zacząć sobie jednoczyć terytoria należące jeszcze do Francji, ale powoli też należące do Włoch. Elegancko, mamy cię. No i musimy się przebić do Morza Śródziemnego. Bo w ogóle Francja to nie jest przypadkiem jedyne państwo w Europie, które graniczy z Morzem Północnym i z Morzem Śródziemnym? Czy ja coś mylę? Najlepsze jest to, że Polska wypowiedziała mi wojnę, a ona nie bardzo ma dostęp do morza, więc ja nie wiem, o co tu za bardzo chodzi. W Szwajcarii w ogóle jak się obniżało, e, wydatki, że tak powiem? Znaczy, znaczy, jak się obniżało koszta, to czekajcie, to się chyba tu robiło. Bo ja nie chcę, że wiecie, o co chodzi, nie chcę, żeby oni mi dużo, dużo płacili. O tutaj, dokładnie. Nie płaccie mi w ogóle. Ja będę do was dokładał. Dobra, jednak nie, ty. Bo bym musiał dopłacać sto pięćdziesiąt tysięcy do Szwajcarii. Byliby bardziej lojalni, no ale Jezus Maria, nie, nie kosztem pustego, pustego portfela, rany boskie. Dobra, na początek wypowiadam wojnę Balo, y, a Balonii, Walonii i Belgii. Nie wiem, dlaczego te państwa są w ogóle rozdzielone. Jak rozumiem, interpretują to w następujący sposób, że Belgia rozpadłaby się na te jakby trzy segmenty, bo w ogóle podział administracyjny Belgii też na tym polega. Macie Walonię, Flandrię i Brukselę jako stołeczny obszar administracyjny i w Polsce też by mogło tak być. Warszawa powinna być moim zdaniem oddzielonym obszarem. Jestem ciekaw, co wy na ten temat uważacie. Możecie się ewentualnie zapytać czatu G P T. Czat G P T zawsze pomoże. Walonia i Belgia znikają, a Polska dalej walczy. Gujana Francuska chce niepodległości. Droga Gujano, ja ci wyślę ultimatum, a ty zaakceptowałaś. No i po co ci to było? No i po co ci to było? Martynika, dobra, Martynice to udzielenie niepodległości, bo to jakieś małe coś jest, nie interesuje mnie to państwo kompletnie.
I chodzi mi po głowie taki szalony plan, żeby uderzyć desantem na Anglię wzorem Wilhelma Zdobywcy, gdzie Mordeparte Zdobywca. Uuu, Holandia wojnę wypowiedziała. Po co ci to, Holandio? Dobra, spoko, to jak Holandia wojnę... O nie, to jest Anglia. Uuu, to przez Anglię to ja chyba nie chcę iść. Chociaż może powinienem zagrać na kozaka? Dobra, gramy na kozaka. W ogóle te wszystkie moje marionetki chcą się, chcą się wyzwolić. Wyzwalajcie się, byleby tylko Szwajcaria się nie wyzwoliła. Tylko teraz jak ja mam wojnę z Anglią, to na pewno Polska się nie zgodzi na pokój. I to może być drobniutki problem, ale tylko drobniutki, zapewniam was, to poradzimy sobie. Czekaj, z Holandią pokój zawarłem. Czy ja jestem normalny? Z Polską chciałem. Holandia, nie zgódź się, proszę. No i niestety. I Polska, i Holandia się zgodziły. E, aha, tu jest osobno Holandia i Niderlandy. No w sumie racja, bo Holandia jest prowincją Niderlandów, tylko że język, e, Rada Języka Polskiego i Ministerstwo Spraw Zagranicznych Holandii zezwala, żeby inne kraje mówiły w swoich językach i my mamy, mamy prawo mówić na Holandię Holandia. Mimo że to jest tylko część Królestwa Niderlandów. No dobrze, ale szybko poszło, bo upadli. Mam nadzieję tylko, że te państewka niemieckie się we mnie za bardzo nie będą wbijać, bo ja w ogóle ich nie chcę. Jak chcę zdobyć trzy królestwa, to, to nie tę ziemię, wiecie? Nie tę ziemię kompletnie. Jak to mówią, cytując klasyka, tory były złe. Miałem rozpocząć tą kampanię od zjednoczenia ziemi Francji, a co ja robię? Desantuję się na Anglię. No czy ja jestem norma... Aha, i coś mi tu Saraland jakiś wypowiada wojnę. Nie, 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 nie. Proszę, uspokój się, uspokój się. I Etiopia jeszcze też się uspokój. Eee, okej. Anglii nie pokonamy. Mają tam milion żołnierzy. To była głupota, taka głupota, żeby to szturmować. Szwajcaria chce niepodległości. No i po co ja to robiłem? Powiedzcie mi. Po co mi ci wasale? Oni co chwilę będą chcieli niepodległości teraz. Jeszcze od... muszę jej przyznać niepodległość. No dobra, trudno już. Miałem Szwajcarię i nie mam Szwajcarii. To jej kolor zmienię, żeby nie było, że to moja marionetka. Ona była pomarańczowa, nie? No, dokładnie. Dobra, wypowiadam wojnę Oksytanii. Scentralizujmy tą Francję chociaż, wiecie? Proszę bardzo, Montpellier. E, tu jest gdzieś jeszcze Toulouse. No Li Bordeaux to bardzo ważne miasto francuskie, jedno chyba z większych. I elegancko, cała Oksytania kapituluje. Zyskujemy w ten sposób granicę z Pirenejami, a więc z Hiszpanią. I wypowiada mi wojnę Walia. Anglio droga, nie desantuj mi się na te Niderlandy, bo i tak ci to nic nie da. Chociaż ona bardziej się desantuje w Belgii, a nie w Niderlandach, ale okej. Czy no wiecie, o co chodzi, o cały ten obszar. Zostało tak naprawdę Lazurowe Wybrzeże i pytanie, czy Korsyka jest moja. Chyba nie. O mój Boże, Korsyko? Czemu tyle wojen? Monako? Daj spokój. Jeszcze jakaś Wenezuela czy coś. No dobra. Lazurowe Wybrzeże opanowane. No walczy Wenezuela, kompletnie mnie to nie interesuje, oni są daleko. I Finlandia też mnie nie interesuje, bo też jest daleko. Dobra, zgrywamy Chojraka, bierzemy całą moją armię i desantujemy się na Anglię, licząc na to, że ona, no wiecie, po prostu się rozleci. Ulala, dwieście tysięcy się tu zdesantowało Anglików, bardzo dobrze. Anglia będzie w ten sposób pusta. To jest po prostu, bot angielski to się chyba, boty to się dogadały. W Hearts of Iron cztery, w Age of History, w E U cztery robią dokładnie to samo. Desantują się na Francję i dostają w łeb, a Anglia stoi pusta.
No mówiłem, że są durni. Desantują się czterystoma tysiącami na Niderlandy, podczas gdy moje półtora miliona stoi we Francji. Brawo Anglio, brawo dla Anglii, proszę. Anglicy, e, zaraz, zaraz, sto siedemdziesiąt tysięcy, dobra, sto, myślałem, że więcej, myślałem, że półtora miliona się tu desantuje. Anglicy jak zwykle wykazują się ponadprzeciętną europejską inteligencją. Cy! I skapitulowała cała Anglia, proszę bardzo. I co teraz powiesz? Jeszcze cię mogę całą anektować. No i oczywiście, że to zrobię. Prosiła się, prosiła, no i się doprosiła. No dobra, teraz wystarczy tylko przetrwać, żeby mi nic, ale to nic nie wypowiedziało wojny, bo się rozlecę. Bo ja jestem tylko malutką Francją, małą Francją nieświadomą tak naprawdę swojego losu, która nie chce kłopotów. Rozumiecie państwa europejskie? Ja nie chcę kłopotów. Dobra, zmieniłem zdanie, chcę kłopoty. Wypowiadam wojnę Kornwalii. Odzyskajmy też Korsykę. Korsyka, która... Swoją drogą, ona chyba chciała, że należy do Genui. Nie, czekaj, to było inaczej. Ona należała do Genui, sprzeciwiła się Genui, a potem sprzedała się Francji, bo Francja ją chyba kupiła. Nie, nie, dobra, nie wiem jak jest z tą Korsyką. Jak ktoś z was wie, zna historię Korsyki, to chętnie bym się dowiedział. Nie będę mówił, żeby nie było, że gadam jakieś głupoty. Opanujmy Katalonię. Drogą, to jest akurat intrygujące, czy Katalonia uzyska kiedyś niepodległość. Moim zdaniem nie. Chociaż swoją drogą, nie wiadomo. Może w sumie tak. Nie wiem, musiałbym się namyślić na ten temat. Hmm, zaatakowało mnie państwo, którego bardzo intryguje mnie flaga. Czy wy to widzicie? Z czym wam się to kojarzy? Bo ja mam, tro- ja mam trochę skojarzeń. Zoba- I chcę zobaczyć, czy mamy po prostu podobne skojarzenia. Dlatego nie będę mówił, jakie ja mam, poczekam, co wy napiszecie. No dobrze, napatrzyliście się na flagę? Super, bo państwo właśnie zniknęło. Idealnie Munster mi wypowiedział wojnę, dzięki temu cała Anglia może być scentralizowana. I tak naprawdę teraz by się przydało zająć jakoś Szkocją. Tutaj to w ogóle trzeba by zmniejszyć całkowicie tą agresywność A I, bo tych wojen to jest to niemiara, po prostu tyle tych wojen wypowiadają, jeszcze jakaś Bawaria się rzuca. Proszę cię, weź ty się zajmij Niemcami. Uuu, w ogóle tutaj coś, to takie malutkie było, nie? I patrzcie, i podporządkowali połowę Niemiec. Niesamowite, ja mam już w ogóle czterdzieści milionów, ale jestem bogolem na tej Francji. Minęło trochę czasu, mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni, ale udało mi się opanować tutaj część Hiszpanii. Taką sporą część Hiszpanii, więc naprawdę jest elegancko. Zaczyna to moje imperium pięknie. Dobra, masz tą niepodległość, Gujano, i mnie nie denerwuj. Nic tylko niepodległości by chcieli. No to jest tak po prostu... Ja im pomagam, ja im daję szansę bycia, wiecie, pięknym imperium, a oni i tak chcą niepodległości. To jest niesprawiedliwe. Czuję się w tym momencie bardzo oszukany. Jeszcze Niemcy wypowiadają wojnę. Weź, spadaj. Szwajcaria podbiła e, Austrię? Hmm. Gdzieś już to widziałem. W jakimś filmie chyba. Szkocja marzy o tym, żeby wyzwolić się od Wielkiej Brytanii i trochę się tą niepodległością nacieszyła. Ale przykro mi, wyzwoliłaś się od Wielkiej Brytanii, przyszła Francja i ci to pokrzyżowała. Nie po, nic na to nie poradzę, no. Takie życie. Dobra, podbój tej Szkocji to jednak takie trochę średnie zadanie, bardzo mozolna praca. Myślałem, że będzie łatwiej trochę.
A tu ząg. Elegancko. Szkocja upada. Nareszcie tak naprawdę. I tu jeszcze Saarland jakiś mnie bił, więc już go posprzątam. No dobra, całe Wyspy Brytyjskie opanowane. Udało się nawet opanować Irlandię, co ciekawe. W tym momencie możemy gwałtownie zwiększyć sobie wydatki na, wiecie, inwestycje i tak dalej. Bo nie widzę żadnego problemu, żeby trzymać aż dziewięćdziesiąt milionów hajsu, który uzbierałem jakimś cudem. Zdecydowałem też, że zakończymy z czymś takim jak wyścigi Formuły jeden i zajmę sobie Monako. Proszę bardzo. Tym Monako to w ogóle można by zagrać na tym megamodzie, właśnie na tym separatyzmie, bo to może być bardzo ciekawe. Myślę, że tu bym dał radę nim zagrać. Stworzyć jakieś, wie-, wiecie, Imperium Monako, albo nie wiem, stworzyć Rzym. Ciekawe, czy to jest Watykan. Jak tu jest Watykan, to zagram Watykanem. A w sumie zobaczmy. Nie, nie ma Watykanu, ale to zawsze można stworzyć w Rzymie na przykład, nie? Żeby Rzym był tylko Watykanem. To nie ma tak naprawdę problemu. No dobrze, do pełni szczęścia pozostała mi jeszcze terytorium e, Hiszpanii. Tutaj tych księstw Leonu, Kastylii. Mm, nie wiem, co tu jeszcze jest. Bardzo możliwe, że tu jest e, właśnie, tu jest Kastylia, a to Andaluzja właśnie. Andaluzji, Galicji i tak dalej, więc nie zwlekając po prostu to podbijajmy. No dobrze, Andaluzja i to drugie zniknęło tak naprawdę, bo to byli moi wasale, to sobie ich zaanektowałem. Gorzej z pozostałą częścią Hiszpanii, powiem wam. Ja w ogóle terytorium Islandii kontroluję, jakim cudem? Ja nie chciałem terytorium Islandii. Całkiem szybko mi idzie na tym megamodzie to podbijanie. Może ten podbój świata nie będzie taki trudny. Oczywiście jeśli będziecie go chcieli, nie? Przez to, że ta Hiszpania jest niezasymilowana, to w ogóle rekrutować jednostek nie mogę i przez to pewnie mi opóźni trochę to ofensywę. Na szczęście w Paryżu zrekrutowałem jakieś pół miliona do myślę, że siedmiuset tysięcy żołnierzy, co powinno mi bardzo pomóc. Właśnie, wybory we Francji są dzisiaj, tak swoją drogą, przypomniało mi się, to zobaczymy, kto wygra. Druga tura jest. Tam wybory parlamentarne mają dwie tury. No to jak u nas prezydenckie. No, bardzo fajna zabawa z tą Algierią, trzeba przyznać. Ale mogłoby się to już skończyć, już mnie to trochę zaczyna nużyć. Mogę na wasala? Na wasala bym sobie wziął. Nawet lepiej, bo w tym momencie przydałby mi się tu wasal, powiem szczerze. By łatwiej było zająć to drugie państwo. O, Ruscy swoją drogą Polskę zajęli, proszę bardzo. Jak zwykle Ruscy muszą atakować na zachód, bo nie, nie wystarczy im, że są największym państwem na świecie, muszą zająć więcej. I jak zwykle biednej Polsce się obrywa. No dobra, tej wojny z Marokiem jednak nie wygramy na jedną armię, bo mi całą armię zniszczyli. Trzeba dosłać kolejne wojska. Dobra, armia numer dwa, może ona sobie poradzi. No dobra, i Maroko też jest już moim wasalem, więc pozostało to teraz wszystko anektować i możemy tworzyć imperium. Dobra, wreszcie możemy stworzyć Free Empires. O Jezu, kolor jest ohydny, ale flaga jaka ładna. Uuu, ale ładna flaga. Taka wiecie, brytyjsko-francusko-hiszpańska. No to rzeczywiście taka jak powinna być. Proszę bardzo. Pierwsze imperium z serii Imperia Megamodu na Megamodzie zostały... Pierwsze imperium z dostępnych na Megamodzie zostało utworzone. No spoko. Wielka Brytania, Francja i Hiszpania i pół, i pół północnej Afryki, więc jest naprawdę git. Tutaj to nawet nie będę się wypowiadał o tym, co tu się dzieje. Spójrzmy po prostu bliżej na tą Francję i tyle. A więc moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Czekam jak zwykle na wasze komentarze. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!